Oliwia Zalewska, czołowa polska bilardzistka. Ostatnio głośno było o tobie z powodu transferu do Akademii Bilardowej z Rokietnicy. Jak to wszystko wyglądało? Czy Radek Babica cię czymś przekonał, że stałaś się jego zawodniczką?
Y, Powiem szczerze, że Radek nie musiał mnie przekonywać. Y, Słyszałam same bardzo pozytywne opinie o dru- drużynie. Y, Drużyna też odnosi bardzo duże sukcesy na arenie polskiej i, między, i międzynarodowej, więc samo to mnie przekonało, tym bardziej, że mieszkam w Poznaniu, więc było to możliwe, żeby się dosyć często spotykać i umawiać się na treningi z człon- członkami drużyny, więc no, sa- samo, samo to już było powodem, żeby, żeby rozpocząć tą współpracę.
Ale powiedz, ten transfer to na ciebie zadziałał wręcz imponująco. Od razu Puchar Europy, Mistrzostwo Europy.
<laughs> Tak, początek roku miałam bardzo dobrze, bardzo dobry, yy, chociaż ostatnio yy, trochę zmagam się z złą passą, yy, ale przede mną kolejne turnieje, żeby się wykazać i przełamać.
Bardzo, bardzo lubisz słoweńskie miasto Laszko, a niedaleko jest Klagenfurt.
Mhm.
A wybierasz się teraz do Klagenfurtu, czyli będzie okazja na kolejny dobry występ.
Tak, za tydzień wyjeżdżamy na y, drużynowe Mistrzostwa Świata i Mistrzostwa Kobiet, więc w tym samym czasie będę miała dwie szanse, żeby y, zdobywać medale.
Gdzie większe szanse będą, w jakiej?
Trudno określić, w obu turniejach są duże szanse. Myślę, że jak i ja, jak i moi, moi członkowie drużyny są dobrze przygotowani, więc no, liczę, liczę na sukcesy.
Jesteś bardziej bilardzistką dziesięciobilową czy dziewięciobilową? W jakiej się bardziej czujesz lepiej?
Powiem szczerze, że wolę grać w dziewięć bil, ale wydaje mi się, że powodem tego jest to, że głównie turnieje są rozgrywane w dziewięć bil, więc mamy częściej okazję rozegrać się w, te, w tą dziewiątkę, jakoś inna, inna jest, inny schemat defensywy, więc bardziej przygotowani jesteśmy do gry w dziewiątkę, a turnieje w dziesiątkę rozgrywane są rzadziej, także rzadziej trenujemy tak samo w dziesiątkę, ale przede mną jeszcze cały tydzień treningów, więc myślę, że będę w stanie doszlifować tą moją grę w tą odmianę dziesięć bil.
No właśnie, nie będziesz startować w rozgrywkach ligowych, czyli więcej czasu będzie na przygotowania do tych mistrzostw, o których mówiłaś.
Tak, skupiam się głównie na turniejach kobiecych. Już dawno temu zdecydowałam, że te właśnie turnieje kobiece będę brała wy-, wyjątkowo pod lupkę.
Turniejów ogólnie jest bardzo dużo, więc jeżeli bym chciała startować we wszystkich, to nie miałabym czasu na treningi.
Oprócz bilarda czym się zajmujesz?
Kończę studia magisterskie. W tej chwili y, szlifuję y, swoją pracę magisterską. Y, oprócz tego jestem mamą prawie dwuletniego y, chłopca, więc y, no to te trzy, te trzy rzeczy, bilard, studia i y, opieka nad synem, to poświę- poświęcam temu <laughs> cały czas.
Pochodzisz z Ostrowca Świętokrzyskiego, grałaś w Kielcach. Jak ci się podoba? Jak się żyje tutaj w Wielkopolsce, w Poznaniu, w Rokietnicy?
Bardzo dobrze mi się żyje w Poznaniu. Y, mieszkam tutaj już dziewięć lat. Y, nie chciałabym się stąd wyprowadzać. Y, zobaczymy, co przyszłość przyniesie.
Czyli na razie dobrze się czujesz w klubie, dobrze się czujesz w Poznaniu, no i przywieziesz jakiś medal z tej wyprawy do Klagenfurtu.
Tak, zdecydowanie tutaj się już zaaklimatyzowałam. Y, tutaj żyję, mogę tak powiedzieć. Y, I tak, no, w moje, moje funkcjonowanie kieruje się w tą, w tą stronę, aby jak najlepiej grać w bilard i osiągać jak najlepsze wyniki.
Kto jest twoim trenerem?
Mam swojego trenera, Piotra Kudlika, który jest byłym pulistą. On głównie zajmuje się teraz innymi rzeczami, ale ze względu na to, że niedawno miałam duży turniej, przede mną są duże turnieje, to zaczęliśmy współpracę i głównie skupiamy się na elementach defensywy.
Klagenfurt to raczej spokojne miasto w południu, na południu Austrii. Będzie czas na to, żeby się skupić. Będzie czas, żeby troszeczkę odpocząć przed tymi najważniejszymi grami.
Nie wiem, jak to będzie wyglądać, bo tak jak mówiłam, będą dwa turnieje rozgrywane w tym samym czasie, więc jeszcze nie wiem, jak ten schemat rozgrywek będzie wyglądać, ale mam nadzieję, że będę miała chwilę odetchnienia pomiędzy meczami.
Życzymy miłego pobytu w Klagenfurcie, no i chociaż jednego medalu stamtąd.
Dziękuję bardzo.